3, 2, 1, go! Oglądajcie Miss Nicole! Dzisiaj mamy challenge z gimnastyki artystycznej! Dzisiaj mamy niezwykłego trenera. To będzie jeden z nas. Ćwiczenia będzie pokazywał Felix! Co? Okej, żartuję. Śnieżka będzie pokazywać ćwiczenia, a my będziemy je powtarzać. Ona uprawia gimnastykę artystyczną ponad 10 lat i będzie dzisiaj nam pokazywać ćwiczenia. Super, będziemy zaczynać, ale najpierw musimy wybrać karę. O nie. Kto pierwszy chce wybierać karę? Ja chcę. Trzymaj. Co tam? Pająk gimnastyczny. Co? To jako Spider-Man, tylko gimnastyczny. Idziemy zobaczyć ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie, fontana z obręczą. Co? I tak ono wygląda. Co? Co?
Co?
Jak? Poważnie, jak to można powtórzyć? Pokaż jeszcze raz, proszę. Pokażę ćwiczenie powoli jeszcze jeden raz. Okej, lewa, prawa. A, to jest łatwe. Nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem. A kto pierwszy?
Na raz, dwa, trzy mówimy tylko nie ja.
Tylko nie ja.
Tylko nie ja.
A. Krystyna jeszcze nie powiedziała tego. A, tylko nie ja. <laughs> Pierwszy Adam. Mamy nowe zasady. Tylko nie ja. Jestem czwarta, zrozumiałam. Jesteś druga.
Tylko nie ja.
Tylko nie. No co, zaczynamy. Adam, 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 Adam,
Adam, Adam!
Od 7 lat robię challenge gimnastyczny, więc jestem pewna, że wszystko będzie dobrze. Potwierdzam, to jest prawda. Było! Super!
Krystyna! Krystyna!
Powiem szczerze, nic nie zrozumiałam. Mam nadzieję, że wszystko będzie okej.
Dawaj!
Tak. Tak, tak. I co tam dalej?
No, jakoś tak.
jakoś tak, Tak, patrz, przez głowę i przez nogi.
później I tak, w nogi.
I później No.
No. Super!
Tak! Super! Felix! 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 Felix!
Najważniejsze, żebym się zmieścił. Op, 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 op.
Bardzo dobrze!
Op, op. I koniec!
Super! Nicole! Szczerze mówiąc, bardzo dawno nie ćwiczyłam i zapomniałam bardzo dużo z gimnastyki. Ale muszę wygrać ten challenge. Bardzo się postaram. Nicole! Dawaj!
O nie, nie wierzę. Ta kobieta wszystko zrobiła.
Wow.
Wow! Super!
Czyli to było, no?
Dawaj, dawaj, Sonia, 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 Sonia.
Sonia, Moim zdaniem coś poszło nie tak.
Zgadzam się. Okej, tak. No i głowa. Sonia, super! Super! Chcę zobaczyć oceny! Jesteście gotowi na oceny? Tak! Więc tak, na pierwszym miejscu jest Nikol. Dostaje 9 punktów. Wiedziałam, że tak będzie. Na drugim miejscu jest Sonia. Masz 7 punktów. Na trzecim miejscu jest Kristina. Masz 6 punktów. Nie spodziewałam się.
Bardzo dobrze.
Ostatnie miejsce dzielą między sobą Felix i Adam. Dostajecie 5 punktów.
Kamień, nożyce, papier. Raz, dwa, trzy. O, to wszystko.
<laughs> Nawet nie dałeś nożycy na początku. Felix, super!
Wygrałem, więc pająka robisz ty.
Kara będzie następna. Musisz być w mostku i przejść od początku sali do końca i mieć na sobie szklankę wody. Co? Ale on wszystko wyleje.
O to chodzi.
Jeżeli zrobi to jak trzeba, to nic nie wyleje. Nie śmiej się. Adam, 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 Adam,
Adam, Adam, Adam,
Adam, Adam, Adam.
Jeszcze trochę. Uważaj, nie.
Adam, Adam.
Nie. Dawaj, dawaj, jeszcze trochę. No. O. No w sumie to było.
No tak, oczywiście było.
Po pierwsze epickie, po drugie normalnie.
A mogę tak?
No w sumie...
<laughs> Nie, tylko w mostku. Co ty robisz?
Nie robię.
A dalej jeszcze robisz.
Adam,
Adam, Adam. No dobra. Op, op.
Adam! Zrobiłeś to!
Adam, Adam! Super! Zrobił to. Tak, bardzo dobrze. Jesteśmy dumni z siebie.
Aha, dziękuję.
Jesteście gotowi do następnego ćwiczenia? Tak! Kto będzie wybierać karę? Ja. Nikol była pierwsza, trzymaj. Yeah.
Co tam, co tam, co tam?
No, Nikol, co to jest? Wieża ze skarpet. Uczestnicy robią wieżę ze skarpet na głowie. Co? Czyli zdejmujemy nasze skarpety i dajemy na głowę temu, kto przegra. Pokazuję ćwiczenie. Następne ćwiczenie będzie bardzo łatwe. Super! Ono się nazywa skok z młyna. Aha, bardzo łatwe. Jesteś pewna, że będzie łatwo? Brzmi bardzo dziwnie.
Swędzi mi nos, chyba mi się nie uda.
Tak to wygląda.
Adam, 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 Adam.
Adam, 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 Adam,
Tym razem na pewno muszę wygrać. Nie chcę skarpetek Feliksa na głowie.
Bierze swoje skarpety. Ostatni raz tydzień temu, ale nic. Yeah.
To było dobrze.
Kristina!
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 Kristina! Kristina! Gimnastyka to jest moje drugie imię. Najważniejsze, żeby nikogo nie uderzyć.
Sonia?
Czemu ja? Czemu ja? Może niech Felix pierwszy stoi. Patrzcie, to jest normalne. Nie myślałam, że jestem taka niebezpieczna. <laughs>
<laughs> Całkiem się nie udało.
Felix, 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 Felix!
Zrobię młyn aż śmigłowiec. Teraz jak polecę nad wami, a jak później spadnę, to będzie koniec.
Harakiri!
Mi się wydaje, że było.
To jest mój poziom, fajnie.
Nikol! Nikol!
Nikol! Jest malutki problem. Maczugi ważą więcej niż ja. Najważniejsze nic nie złamać podczas ćwiczenia. Zrobisz to!
Nikol!
Ale śmigłowiec.
Wow, a czemu to było tak łatwe?
Ponieważ tak to jest.
Sonia, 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 Sonia!
Sonia, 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 Patrzcie, jakiego koloru są maczugi. Patrzcie, jakie mam skarpety, a jaką gumkę do włosów, a koszulę, a? Jestem stworzona, żeby wygrać.
No, zgadzam się.
Sonia, Sonia!
Super!
Jesteście gotowi usłyszeć oceny? Tak, chcę usłyszeć! Więc tak, na pierwszym miejscu jest Nikol! Dostaje 10 punktów.
Mam wrażenie, że to jest niesprawiedliwe. <laughs> Nikol uprawiała gimnastykę, a my nie. Przez to ona zawsze wygrywa.
Po pierwsze, Felix, bardzo dawno nie ćwiczyłam gimnastykę, a po drugie, takie jest życie. Drugie miejsce, Sonia! Ma 7 punktów. Wow, cały czas siódemki. <laughs> Na trzecim miejscu są Kristina, Felix i Adam. Wow, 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 wow. Macie po 4 punkty. Wow! Kamień, nożyce, papier, raz, dwa, trzy. Idziemy stąd. Kamień, nożyce, papier, raz, dwa, trzy. Lecimy!
Jestem jako Tom.
Wiedziałam, że trzeba było dać papier. No co, zdejmujcie skarpety i robimy wieżę na głowie.
Tak!
Śnieżka, jesteś pełna? No tak. Może ja zacznę. Tak.
Jaki fajny, ciemny, specjalny dla Adama.
Nie mogę patrzeć na te skarpety, biedny Adam. I najlepsze na deser. Patrzcie, jaki jest czysty. Wszystko? Zrobiłeś to. Śmierdzi tak, że nie mogę siedzieć. Koledzy, wiedzieliście, że na ostatnich dwóch filmikach całkiem zniknęłam z kanału. Wyobraźcie sobie, że mogę zniknąć na zawsze. I nie będzie więcej filmików ze mną.
Wyobraźcie sobie, oglądacie filmik, on wam się podoba, ale w jakiś moment nie będę się pojawiać na YouTube. Żeby tego się nie zdarzyło, trzeba subskrybować nasz kanał. Inaczej YouTube przestanie rekomendować nasze filmiki. W związku z tym już subskrybuj nasz kanał. Inaczej zniknę na zawsze i nigdy nie zobaczysz mnie na YouTube. Jesteście gotowi do następnego ćwiczenia?
Tak!
Tak! Kto wybiera karę?
Ja!
Ja. Krystyna była pierwsza. Daj mi telefon.
Kara, kara.
Co tam, co tam? Wulkan. Wulkan? Mentosy z kolą w ustach? O nie, to koniec. Nie, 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 ja nie chcę więcej, nie chcę. Co, nie spodobało ci się w zeszłym filmiku? Gotowi zobaczyć ćwiczenie?
Tak, gotowi!
Ono się nazywa skok ze wstążką. Jakaś dziwna nazwa.
W porządku.
Adam, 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 Adam. Mi się wydaje, że mogę się zaplątać i nikt mi z tym nie pomoże.
Bardzo dobrze było.
Krystyna! Chris, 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 Chris. Wzięłam pod uwagę moje poprzednie błędy i teraz jestem dobrze nastawiona. Krystyna! Dobrze!
To było.
Felix, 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 Felix!
Kiedy byłem dzieckiem, bardzo lubiłem się bawić z tymi wstążkami, więc ze skokiem poradzę sobie. Mi się wydaje, że wszystko się uda. Otrzymam 10 punktów za to.
Wróżka Winx! W twojej dłoni moja dłoń, dam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem! Nikol, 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 Nikol! Żebyście rozumieli, za cały czas, kiedy uprawiałam gimnastykę, żadnego razu nie pracowałam ze wstążką. Nie wiem, co teraz będzie. Serio, żadnego razu!
Jak na zawodach. Ale skok zrobiłaś. Sonia, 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 Sonia.
Sonia, Sonia, Żadnego razu w swoim życiu nie trzymałam w rękach wstążki. Skoki kiedyś robiłam, tylko nie takie, więc zobaczymy. Nie wiem, czy się uda, ale postaram się. Woo! Sonia!
Słuchaj, Sonia, przez tą wstążkę nie wiedziałam, jak zrobiłaś skok. Możesz jeszcze raz?
Najważniejsze, żeby sędzia wiedziała.
Chcę usłyszeć ocenę. Uuu!
Jesteście gotowi? Tak! Na pierwszym miejscu Nikol! 9 punktów. Na drugim miejscu Sonia! Nie będę piła kole! Dostajesz 7 punktów. Dzisiaj mam tylko siódemki. Na trzecim miejscu Kristina i Felix.
Uuu!
6 punktów.
Tak.
Adam, jest naprawdę szkoda. I na ostatnim miejscu Adam. Masz 5 punktów.
Chociażby masz jeszcze jedną koszulę. Nic z tobą nie będzie.
On wszystko dobrze zrobił.
Kara się nazywa wulkan. Najpierw bierzesz do ust Mentos i później lejesz kolę. Trzymaj się, Adam. Otwieraj usta. Aha. Felix, trzymaj głowę.
Trzymam. Wulkan.
To było źle, więc spróbujemy jeszcze raz. Trzymasz około ust i od razu pijesz. Tak, tak, obok ust. Dawaj, dawaj, pij, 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 pij. Tak! Taka kara! Gotowi do następnego ćwiczenia? Tak! Kto wybiera karę tym razem?
Ja.
Felix, byłeś pierwszy, twoja kolej.
Daj, daj. I mamy tutaj...
Nie, nie, nie!
Ogól mnie.
Tylko nie włosy znów! Jestem w szoku, nie chcę być łysy. Tym razem trzeba na 100% wygrać. Bardzo lubię swoje włosy i brwi. To są nasze challenge, więc na pewno ktoś zostanie bez włosów. Następne ćwiczenie mamy z piłką. I wygląda ono tak. O nie, nie, nie! Adam, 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 Adam! Gram w koszykówkę, więc piłka to jest moje życie. Lecimy. <laughs> Gram w koszykówkę, piłka to moje życie.
W rękach może tak, ale w nogach nie. Jestem w szoku. Nie, żartuję.
Bardzo dobrze.
Pięknie.
Kristina! Kristina! Myślę, że z piłką poradzę sobie. Wiedziałam, jak to robi Adam, więc się nie przejmuję.
Kristina! Tak, tak jeszcze zrób. Tak, tak. Bardzo lubię grać piłkę nożną, ale nie wiedziałem, że kiedyś piłka będzie grać mną.
Felix, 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 Felix! Co to za modelka? Nikol, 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 Nikol! Powiem szczerze, chce mi się płakać, ale zrobię wszystko dobrze, postaram się.
Nikol!
Sonia! Sonia, Sonia, Sonia!
Jestem w szoku z Nikol, jestem w szoku z piłki, jestem w szoku z gimnastyki. Jestem w szoku.
Tak, Sonia!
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 Sonia! Wiesz co, było bardzo dobrze. Gdybyś złapała piłkę, w ogóle byłoby idealnie.
Idziemy słuchać oceny!
Tak! No co, jesteście gotowi? Tak! Na pierwszym miejscu jest Nikol! Dostaje 10 punktów. Na drugim miejscu Kristina. Dostaje 8 punktów. Na trzecim miejscu jest Felix.
Przepraszam, poniosło mi trochę to trzecie miejsce. W związku z tym tak.
Ma 7 punktów.
Wow!
Siódemka. Na czwartym miejscu jest Sonia. O nie, Adam znowu.
O, dzięki Bogu.
Masz 5 punktów. O, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Super! Bardzo dobrze. Mhm.
Na ostatnim miejscu Adam. Masz 2 punkty. No, słuchaj, też w porządku. Adam otrzymuje karę. Idziemy! Musisz ogolić balon tak, żeby nie pęknął. O nie, musimy odejść dalej.
Okej, powodzenia.
O, to taki dystans społeczny. <laughs> Jestem mistrzem z golenia. Czemu wszyscy uciekliście? Patrzcie, jak Śnieża stoi.
Ja się boję.
<laughs> To koniec, wszystko zrobiłem.
Co?
Co?
Naprawdę ogoliłeś balon?
I on nie pęknął? Pracowałem w barbershopie. Jesteście gotowi do ostatniego ćwiczenia? Tak! Moja kolej, moja kolej, ja!
Tak!
Okej, Sonia, możesz to zrobić, ale tutaj została ostatnia kara. Pięknie. Co tam będzie? Taka niespodzianka? Obraz nerwów. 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 A! Nerw to jest jasne, a co z obrazem? Jeszcze nie wiem, ale mi się wydaje, to będzie trudne. Idziemy zobaczyć ćwiczenie.
Dobra, idziemy.
No co, jesteście gotowi? Tak!
Tak!
Następne ćwiczenie mamy ze skakanką. Co? Ja siebie uduszę. Adam, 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 Adam.
Adam, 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 A!
Dzisiaj idę na rekord. Już przegrałem 4 razy i zmieniłem 2 razy koszulę. Jeżeli przegram piąty raz, to będzie mój osobisty rekord, więc lecimy. Nie, okej, robię inaczej.
Dobrze, bardzo dobrze.
Kristina!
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 Chociażby skakankę trzymałam kiedyś w rękach. Okej. Tak, tak, tak.
To jest jakieś święto!
Felix!
Mam nadzieję, że się nie uduszę.
Okej, bierzemy tak, później tak.
Tak, tak, super.
O nie! <laughs> Nie, nie!
Dawaj, Felix! Dawaj, dawaj, jeszcze trochę.
Nie przegrałem!
Nikol, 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 Nikol! Wzięłam inną skakankę, ponieważ ta jest za długa dla mnie. To jest też tak łatwe?
Wow! Wow!
Sonia, Sonia, Sonia!
Sonia!
Nie mogę przegrać, ale tutaj się nauczę. <laughs> Było? Sonia, Sonia, dawaj!
Jeszcze
Jeszcze trochę! I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super! Chcecie usłyszeć oceny?
Tak!
Na pierwszym miejscu Nikol i Kristina. 10 punktów. Pięknie! Na drugim miejscu Sonia.
Myślałem, że będę Sonią.
Sonia ma 8 punktów.
Wow, to na dwa mniej niż Nikol.
Na trzecim miejscu Felix. On ma 5 punktów. Super, piątka, bardzo dobrze. Na ostatnim miejscu jest Adam, ma 3 punkty. Własny rekord, ma swój rekord. 5 kar z 5. Wygrałeś dla nas dzisiaj. Idziemy robić karę! Macie nerfy z kulami z farbą w środku, a Adam ma arkusz. Strzelacie po kolei i malujecie obraz.
Jesteśmy gotowi!
Idealnie, patrz. <laughs> Namalowałam swój obraz. <laughs> Namalowałam. Szkoda, że tak poleciało. Trzymaj się, Adam. Uuu. Idealnie to zrobiłam. O! No nie, trzeba było na arkusz, Felix. Ile razy ci tłumaczyć? Bardzo proszę, tylko nie w twarz. Blisko, ale w ścianę. Przepraszam, nie wiedziałam, że tak będzie. Myślę, że nasz obraz jest gotowy. Aaaa! Czas się dowiedzieć, kto wygrał ten challenge. Na pierwszym miejscu jest Nikol. Ile punktów? 48. W sumie 50. Miałam dwie dziewiątki, a to wszystko dziesiątki. Na drugim miejscu jest Sonia. Ona ma 36 punktów.
Bardzo dobrze.
Wow, jaka duża różnica. Na trzecim miejscu Kristina. Ile punktów? Ona ma 34 punkty.
Uuu, Fajnie.
super. Na czwartym miejscu jest Felix.
On ma 28 punktów.
Wow!
I na piątym miejscu jest Adam. Nikt nie wątpił.
Adam!
Ma w sumie 19 punktów. Wow, bardzo dużo. 3, 2, 1, go! Oglądajcie Miss Nicole! Dzięki, że oglądałeś do końca i nie zapomnij polubić ten filmik. Uciekamy! Pa! Pa!